Cześć. Dzisiaj chcę Wam pokazać pokarmy, które kupiłem dla moich ryb. Jest to żarcie firmy Aquarium Monster, bodajże niemieckie, ale co zrobić. Wszystkie te cztery, które kupiłem, są to sześćdziesięciogramowe opakowania. Tak, to są takie małe, nieduże. Kupiłem je na próbę. Co mogę powiedzieć o tych pokarmach? Wszystkie cztery są w granulkach. Niestety, jak je kupowałem, nie zwróciłem uwagi na to, że są w rozmiarze M. I nie doczytałem oczywiście, że jest to rozmiar zero przecinek osiem milimetra tych ziarenek. Są to bardzo małe ziarenka, no bardzo małe. W sumie bardzo małe, bo dla moich pielęgnic to tak trochę kiepsko, no ale skalary już dostały, kiryski są mega szczęśliwe, ziemiojady tak samo, więc no jakoś powoli ich, powoli ryby je zjedzą. Myślę, że jak będą ok, to kupię następną partię już w rozmiarze takim jak trzeba. Co mogę powiedzieć? No dostępne są w rozmiarze S, M, L, X L, X X L, trzy X L. Ja kupiłem pokarmy te z myślą o budowaniu odporności, trochę urozmaiceniu diety ryb, ponieważ no, ten pierwszy, chlorella, jest to pokarm taki, jest to pokarm mm, głównie złożony z y, alg. Y, ma za zadanie y, poprawę procesu regeneracji. Nie wiem, jak to rozumieć, no, tak wyczytałem na stronie producenta, no ale y, i nie, nie zanieczyszcza wody. Zawiera dużo witamin, jest to pokarm głównie dla roślinożernych ryb, ale no jakieś to jest, jest to jakieś urozmaicenie i w ogóle taka Następny pokarm jest to pokarm Forte. Ten z kolei ma za zadanie budowę systemu immunologicznego, czyli ma za zadanie podnoszenie odporności u ryb. Można go stosować przez dziesięć dni, później należy zrobić cztery tygodnie, trzy cztery tygodnie przerwy i znowu można stosować go przez dziesięć dni. Nie można go stosować ciągle. No i z tego, co czytałem, już trochę widziałem, ma dużo witamin, dużo minerałów. Także no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Następny w kolejce jest pokarm Lapacho. Jest to, mm, jest to pokarm dla, głównie dla dyskowców yy, i pielęgnicowatych, które mają problemy z yy, heksamitą i z chorobą z dziurawicą. Yy, nie wiem jeszcze, w jaki on tam sposób ma działać. W każdym razie zawiera algi, zawiera yy, jakiś wyciąg z drzewa lapacho, yy, no i wiele innych, z tego co widzę, witamin D, E, yy, olejki, sporo różnych widzę związków mineralnych. Ten właśnie też ma, za, na za, ma takie przeciw, przeciw, działanie przeciwchorob, przeciwchorobotwórcze. Następny i ostatni garlic. No ten jest yy, z, głównie z dodatkiem czosnku. Yy, Ma, ten z kolei ma za zadanie poprawę apetytu u ryb, szczególnie u ryb chorych, które nie chcą przyjmować pokarmu, które mają problemy z układem trawiennym. Oprócz czosnku zawiera dużo różnych mikroelementów i witamin. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że moim rybom się spodoba. Chcę im urozmaicić trochę dietę, bo ostatnio stosowałem praktycznie tylko hikari, trochę tetry, rzadziej yy, mrożonki. No i teraz widzę, że trzeba coś z tym zrobić, żeby te ryby trochę, trochę chociaż budowały swoją odporność i żeby nie były narażone na różne choróbska. O, do każdej takiej puszki z żarciem jest dodana łyżeczka. One wszystkie są w takiej właśnie w formie granulatu, ale można kupić płatki, mniejsze, większe. Można kupić pokarmy wybarwiające i takie zwykłe pokarmy, które można stosować na co dzień. Także to myślę, że gdyby ktoś chciał, yy, gdyby ktoś chciał, szukał pokarmu takiego yy, dla urozmaicenia i jakiegoś bardziej specjalistycznego, to za jakiś czas będę mógł powiedzieć, myślę, czy jest sens, czy nie, czy jest to dobry pokarm. Także trzymajcie się ciepło. Cześć.